Witam serdecznie gościem Paweł Zwoliński, Dom Weselny Sylwia.
Witam serdecznie.
Paweł, trzeba powiedzieć, że Dom Weselny Sylwia w tym sezonie dominuje na dwóch frontach. Liga na razie póki co pierwsze miejsce, lider. Puchar Ligi dzisiaj wygrana czternaście jeden, też lider. Piękna gra.
No, wszystkie mecze i te ligowe, i pucharowe pokazują, że, że jesteśmy bardzo mocną drużyną. No, tworzymy kolektyw i, i to się potwierdza czy w meczach ligowych, czy w meczach pucharowych. Dzisiaj nieco przeciwnik odstawał od nas, ale podeszliśmy do tego meczu bardzo profesjonalnie, co pokazuje wynik, oby tak dalej.
No właśnie, ciekawe mnie takie spotkania. Dzisiaj też pytam, czy to jest jakaś wartość, że drużyny nie grają tylko z tych drużyn, które grają w lidze, ale można też zmieszać swoje, że tak powiem, poziomy. Wy dzisiaj mieliście troszkę gorzej, bo o ile Klin chciało zagrać z Ekstraklasą, to wy może nie wiem, czy chcieliście zagrać z taką drużyną, ale w kontekście tych słabszych drużyn też trzeba jakoś rywalizować.
Nie, to musi być coś takiego, to, to, to takie rozgrywki są potrzebne, muszą być, to jest szansa e, dla tych drużyn słabszych, żeby się sprawdzić na tle lepszego rywala. Dzisiaj akurat e, na tle naszym, no wynik jest, wynik jest jaki jest, ale, ale sama szansa zagrać, no my już jednak tą drużynę tworzymy bardzo długo, no głupotą by było dzisiaj tutaj, tutaj przegrać. Na pewno mnie jako bramkarza martwi stracona bramka po dzisiejszym meczu.
No właśnie chciałem powiedzieć, dla nich może wynik ten czternaście jeden to jest taka mała wisienka na torcie, że ta jedna bramka została strzelona.
Tak, no ciężko jest, tak, że tak powiem, spiąć się na, na sto procent w takim meczu. Gdzieś tam stały fragment, każdy myślał, że piłka gdzieś tam e, sama się wybije, a, a jednak, jednak trzeba być czujny i to nawet z przeciwnikiem, który, który gdzieś tam jest niżej notowany. E, trzeba wytrzymywać koncentrację do samego końca, z każdym rywalem, z, z kim tylko się rywalizuje.
Patrząc na wasze personalia, dzisiaj dochodzi kolejna bardzo, bardzo mocna osoba, Mariusz, Mariusz Dudek, i trzeba powiedzieć to, co wszyscy mówią, nie tylko ja widzę, Dom Weselny Sylwia takiego składu nie miał jeszcze nigdy.
O, no to Mariusz to jest bardzo dobry piłkarz, zresztą każdy, każdy zna jego wartość. Natomiast jest po kontuzji, widać jeszcze, że, że dochodzi do siebie i myślę, że z każdym meczem dla niego to będzie procentowało.
I ostatnie pytanie, jak sobie poradzić z bogactwem gwiazd, może nie gwiazd, ale bardzo dobrych zawodników w drużynie, bo, bo tak naprawdę każdy może wyjść i zrobić różnicę.
Jak sobie poradzić? No jakiś, jakiś sposób na to mamy, może zostawmy to dla siebie. Ważne, że my się w szatni rozumiemy, wychodzimy na boisko, robimy swoje i trzymać tak do końca.
Tego życzę, dziękuję za wywiad.
Dzięki.